Witam serdecznie. Dziś chciałbym Wam zaprezentować najnowszy smartfon Nokii z linii Lumia, czyli Nokia Lumia 900 z systemem Windows Phone. Rozpocznijmy od wyglądu zewnętrznego. Nokia Lumia 900 jest większa od swojej poprzedniczki Lumia 800. Poprzedni model był wyposażony w wyświetlacz 3,7 cala, natomiast 900 ma wyświetlacz AMOLED 4,3 cala z technologią Clear Black oraz ochroną szkła Gorilla Glass. Oczywiście wymiary wyświetlacza wpływają także na całościowe rozmiary smartfona i jego większą wagę. Skoro jesteśmy już przy wadze i wielkości, mała sugestia dla wybierających nowego smartfona. Według uznania Lumia 900 nie należy do telefonów lekkich, a już na pewno nie jest małym smartfonem. Dla jednych może być to plus, dla innych minus. Dlatego proponuję też wizytę u operatora sieci komórkowej, by sprawdzić, czy model ten rzeczywiście Wam pasuje. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, to brak zaokrągleń po bokach na wyświetlaczu, które mogliśmy zobaczyć w Lumii 800 oraz modelu Nokia N9. W mojej opinii jest to mały minus, niemniej jednak nie wpływa negatywnie na wygląd telefonu. Na samej górze znajduje się wejście micro USB, wejście pod słuchawki lub głośniki zewnętrzne 3,5 mm oraz drugi mikrofon wspomagający. Tutaj znajdziemy także miejsce na kartę microSIM, tak więc jeśli posiadacie normalną kartę SIM o normalnej wielkości, musicie ją przyciąć lub wymienić u operatora. Aby wysunąć sanki na kartę SIM, musimy użyć specjalnego kluczyka, który jest dołączony do zestawu. Po prawej stronie Nokia Lumii 900 mamy cztery przyciski funkcjonalne. Głośniej, ciszej, klawisz blokowania, odblokowania ekranu, spust migawki aparatu. Natomiast po lewej lewa strona pozostaje pusta. Producent nie przewidział tutaj żadnych dodatkowych przycisków. Na samym dole mamy mikrofon oraz głośnik. Warto także wspomnieć o trzech przyciskach umieszczonych na wyświetlaczu smartfona. Wstecz, panel główny, wyszukiwarka internetowa Bing. Na samej górze wyświetlacza po lewej stronie znajdziemy małą kamerkę do wideorozmów. Nokia Lumia 900 jest wykonana z jednego kawałka poliwęglanu i prezentuje się świetnie. Plastik jest wykonany z dobrej jakości i nie jest podatny na zarysowania. Przejdźmy teraz do opisu systemu Windows Phone 7,5 Mango. Nokia Lumia 900 wyposażona jest w system Windows Phone 7,5 Mango. System ten odznacza się niecodziennym wyglądem. Na pulpicie głównym znajdziemy charakterystyczne dla tego systemu kafelki, które możemy w dowolny sposób modyfikować, dodawać do panelu głównego, przemieszczać, usuwać. WP umożliwia także zmianę kolorystyki motywów oraz tła na ciemne bądź jasne. Oczywiście inżynierowie dążą także do tego, by nasze najnowsze smartfony były energooszczędne.
Także w tym systemie łatwo możemy uaktywnić tryb oszczędzania baterii, a także znajdziemy informację, ile nasz smartfon utrzyma się jeszcze przy życiu. Warto także w tym przypadku podkreślić, że Nokia Lumia 900 wyposażona jest w lepszą baterię niż Lumia 800. Najnowszy model posiada mocną baterię o pojemności 1800 mAh, co przy normalnym użytkowaniu powinno wystarczyć na pracę do 2 dni. Teraz chciałbym przybliżyć działanie podstawowych funkcji w systemie Windows Phone 7,5 na smartfonie Nokia Lumia 900. Rozpoczynamy od połączeń. Wciskając klawisz połączeń zostajemy przeniesieni do historii naszych połączeń. Pod każdym z kontaktów mamy opisane, czy jest to połączenie wychodzące bądź też przychodzące oraz kiedy było wykonane. Wciskając klawisz klawiatury u dołu możemy wybrać numer i połączyć się lub zapisać go. Oczywiście możemy go dodać do istniejącego lub kontaktu lub zapisać na kontakcie Windows Live lub Google. Ciekawe przedstawia się kwestia książki telefonicznej. Kontakty możemy wybierać, klikając symbol hash i wybierając daną literę lub też klasycznie przewijając wszystkie kontakty po pulpicie. Książka adresowa możemy także zintegrować z kontem na Facebooku. Wtedy klikając w kontakt będziemy mieli wszystkie interesujące nas informacje na temat danego kontaktu. Rozmowa na Facebooku, zdjęcia na Facebooku, możliwość wysyłania maila, czy też oczywiście zadzwonienia do danej osoby. Takie rozwiązanie będzie idealne dla osób, które często kontaktują się ze znajomymi przez Facebooka, czy też inne portale społecznościowe. W kontaktach możemy wybrać interesujące nas powiadomienia, rodzaj sortowania kontaktów i tym podobne. Możemy także dodać kolejne konto Google, Windows Live, Twitter czy Outlook. Teraz przejdę do poczty. Bardzo przydatna i przyjazna w użytkowaniu okazuje się skrzynka pocztowa. Całość działa bardzo sprawnie, a synchronizacja z serwerem przebiega automatycznie bez zakłóceń. Także i w tym przypadku szybko i sprawnie możemy skonfigurować kolejnego klienta poczty. Od Windows Live po Outlooka, Nokia Mail, Yahoo Mail czy Gmaila, a także inne. Wystarczy wpisać swój adres mailowy i hasło, a poczta sama się skonfiguruje. Łatwe i proste nawet dla mniej doświadczonych użytkowników. Teraz przejdźmy do Nokia Mapy. Nokia Mapy to kolejny wyróżnik wraz z nawigacją smartfonów Nokii. Mapy działają świetnie. Oczywiście w pierwszej kolejności będziemy musieli ściągnąć odpowiednią mapę danego kraju, na przykład Polski. Ciekawą funkcją map Nokii jest możliwość automatycznego wskazywania popularnych miejsc. Klikając na dane miejsce uzyskujemy podstawowe informacje, godzinę otwarcia, opis, a także info o tym, co w pobliżu możemy znaleźć.
Ciekawą funkcją tej aplikacji jest integracja z nawigacją. Klikając w dane miejsce możemy szybko znaleźć do niego drogę. Mapką możemy podzielić się ze znajomymi, wysyłając im zdjęcia, wysyłając im maila lub SMS-a ze wskazówkami, jak znaleźć drogę. Popularne miejsca zostały pogrupowane na kilka kategorii. Rozrywka, noclegi, zakupy czy też restauracje. Jest to wygodne rozwiązanie, zwłaszcza w chwili, gdy przebywamy w obcym mieście i chcemy znaleźć coś, co nas będzie interesowało. Wybrane przez nas miejsca możemy także szybko przypiąć do pulpitu głównego. Teraz pokażemy, jak wygląda Nokia Nawigacja. Nokia Nawigacja sprawdza się bardzo dobrze. Mapy są aktualne, a interfejs nieco powiększony, tak by można było go szybko obsługiwać także w samochodzie. Nie zapomniano także o lektorze. Mamy możliwość ściągnięcia wykonania kobiecego lub męskiego. Ja preferuję w ciemno to pierwsze. Fajnym dodatkiem jest sygnalizowanie smartfona w chwili, gdy przekraczamy wyznaczoną na danym terenie prędkość. Funkcja jest fajna oczywiście do czasu, gdy nie zacznie nas denerwować. Na szczęście możemy ją w szybki sposób wyłączyć. Nawigacja Nokii to sprawdzony produkt, który jest doceniony także na innych, który został doceniony także na innych smartfonach Nokii i bardzo ceniony przez użytkowników. Nokia Muzyka. Nokia Muzyka to chyba najrzadziej wykorzystywana część przeze mnie w smartfonie Nokia Lumia 900 z racji przywiązania do innego playera. Ciekawą usługą jest tutaj Mix Radio, która umożliwia wysłuchiwanie piosenek światowych gwiazd za darmo oraz umożliwia ściągnięcie danego gatunku muzyki na telefon i słuchania w trybie offline. <clears throat> Oczywiście w tej zakładce nie zabrakło także sklepu z muzyką. Możemy tutaj kupić pojedyncze utwory, jak i całe albumy. W sklepie z muzyką dowiemy się także o nadchodzących imprezach, które występują w naszym rejonie, a takimi informacjami będziemy mogli się oczywiście podzielić na Facebooku, czy też przesłać mailem do naszych znajomych. Choć zakup muzyki nie jest popularny w Polsce, część ludzi już zaczyna się do tego powoli przekonywać i często korzysta z tego rodzaju sklepów i zakupuje pojedyncze utwory, jak i całe albumy. Fajne jest też to, że cena pojedynczych utworów nie jest aż tak wysoka, jakby to miało być w przypadku całej płyty. Oczywiście w tej recenzji nie mogło zabraknąć także Facebooka. Niestety Facebook na Windows Phone jest dla mnie lekkim rozczarowaniem. Długo wczytuje się, wyświetlanie się wpisów na ścianie nie jest aż tak atrakcyjne, jak to miało miejsce w przypadku Androida. Irytuje powolne wczytywanie się wpisów i powiadomień. I jeszcze jedno, nie wiem jak Wam, ale nie udało mi się zameldować w danym miejscu, co sądzę, że jest usługą niedostępną w Polsce. Internet Explorer. Do przeglądarki Internet Explorer będziemy mieli dostęp zarówno z poziomu głównego panelu, jak i po kliknięciu przycisku wyszukiwarki u dołu smartfona. Microsoft zadbał, by czasem skrót nie prowadził do wyszukiwarki konkurenta, czyli Google. Tak więc tym razem będziemy niejako zmuszeni do wyświetlania stron Bing. Muszę przyznać, że jestem pozytywnie zaskoczony działaniem całej przeglądarki. Działa płynnie, nie zawiesza się, jest intuicyjna. Tekst wyświetlany na stronach jest wyraźny. Podobnie przeglądarka radzi sobie z grafikami na stronach, zarówno w trybie portretowym, jak i panoramicznym. Minusem jest brak możliwości odtwarzania pliku Flash. Filmiki na YouTube, czyli filmików na YouTube, choć jest do tego osobna aplikacja na smartfonie. Tutaj widzimy, jak wyszukiwarka radzi sobie oraz możliwości wyświetlacza, jak sobie radzą z wyświetlaniem grafik. Oczywiście możemy także przypiąć karty do naszej wyszukiwarki. Teraz chciałbym przejść do zdjęć. Galeria zdjęć występuje w fajnej, przejrzystej formie. Na samym początku możemy wybrać, czy chcemy oglądać zdjęcia z aparatu, ludzi, czy też po dacie. Nokia Lumia 900 wyposażona jest w aparat 8 megapikseli z optyką Carl Zeiss Tessar. Aparat ten pozwala na robienie bardzo dobrych zdjęć zarówno w pomieszczeniach, jak i na zewnątrz. Ponadto możemy tym modelem nagrywać filmiki w jakości HD 720 pikseli z szybkością 30 klatek na sekundę. Zdjęcia oraz filmiki możemy udostępniać oczywiście poprzez sieci społecznościowe, jak i maile. Z poziomu albumu możemy także automatycznie poprawiać jakość zdjęć, co także wpływa na dodatkowy plus dla tego smartfona. Fajne jest też to, że można dodawać załączniki na przykład na zdjęciach przy wyborze zdjęcia do zamieszczenia, do uploadu na Facebooka.
Kolejna część to Zune, czyli muzyka i wideo. Stworzona z myślą o oprogramowaniu, nasz smartfon synchronizuje się z komputerem. Z poziomu Zune mamy podgląd na wideo znajdujące się na smartfonie oraz do muzyki, podcastów i radia. Radio w Lumii 900 działa po podłączeniu z zestawem słuchawkowym. Moim zdaniem ten skrót jest trochę wciśnięty na siłę. Mamy już przecież Nokia Muzyka oraz zdjęcia, jednak nie dziwię się, że Microsoft wymagał, by taki skrót został dodany. Teraz przejdźmy do Marketplace. Kolejna zakładka, kolejny skrót Marketplace, czyli miejsce, gdzie będziemy mogli pobrać, zakupić aplikacje i inne dodatki na nasz smartfon. Tutaj także dowiemy się o aktualizacjach aplikacji, które obecnie mamy na smartfonie. Cały sklep został podzielony na kilka tematycznych działów. Nokia Collection czy dział tematyczny dotyczący dodatków na urządzenia z Windows Phone. Pobieranie aplikacji jest łatwe i może odbywać się w tle. Ma to duże znaczenie, zwłaszcza gdy pobieramy duże pliki. Nieco zastrzeżeń mam do samej wyszukiwarki, która często nie potrafiła wyszukać interesującej mnie aplikacji, która w Marketplace rzeczywiście istniała. Skoro jesteśmy już przy dodatkach, warto podjąć jeszcze jedną kwestię. Aplikacje oraz dodatki na smartfony z WP nie należą do najtańszych i choć nie porównywałem cen tych samych produktów na innych platformach, to wydaje mi się, że są one nieco zawyżone. Teraz przejdźmy do pakietu Office. Skoro Windows Phone to system od Microsoftu, nie mogło zabraknąć dobrze wszystkim znanego Office'a. Tutaj będziemy mogli stworzyć nowy dokument w Wordzie, Excelu czy też PowerPoincie. Cały Office utrzymany jest w przejrzystym kafelkowym designie, a edytory w poszczególnych programach są intuicyjne i bezproblemowe w obsłudze. Powiem szczerze, pisanie na takim programie może nie należy do najłatwiejszych z racji na klawiaturę, natomiast cały interfejs jest tak przystosowany i tak ułatwia pracę użytkownikowi, że chętnie z niego się skorzysta. Aparat. Jak już wspominałem, Nokia Lumia 900 wyposażona jest w aparat 8 megapikseli, który umożliwia zarówno wykonywanie bardzo dobrych jakościowo zdjęć, jak i nagrywanie filmików w jakości HD. Sposób obsługi aparatu jest bardzo prosty. Interfejs jest przejrzysty i intuicyjny. Szybko przełączamy kamerę na aparat czy też kamerkę przednią, której nie ma choćby w Lumii 800. Ustawienia zostały okrojone do minimum. Mi się to podoba, choć bardzo zapalony fotograf stwierdzi, że jest to za mało.
Nokia Transport. Nokia Transport to bardzo ciekawa usługa, która niestety odnosi się w tej chwili do sześciu miast Polski, większych miast Polski. Bodajże tak wygląda sytuacja na tę chwilę. Aplikacja ułatwi nam podróż w mieście, mówiąc ściśle, odpowiednio pokieruje nas w zgiełku komunikacji miejskiej. Jest ona także połączona z mapami Nokii, dzięki czemu w prosty sposób przedostaniemy się do kolejnego przystanku, jeśli mamy przesiadkę. Dla mnie świetna rzecz, która zastępuje szereg innych aplikacji typu jak dojadę i tym podobne. Podsumowując, Nokia Lumia 900 to smartfon z najwyższej półki. Odznacza się ona świetnym wykonaniem, kontynuacją po Lumii 800 oraz Nokia N9 z wyraźną zmianą, jeśli chodzi o wielkość. Wiadomo, Nokia Lumia 900 jest smartfonem o wiele większym i nieco cięższym. Drugim wyznacznikiem tego smartfona jest system operacyjny. Dla wielu Windows Phone był spalony na samym starcie, jednakże uważam, że do systemu można się przyzwyczaić. Nie przypomina on ani trochę Androida, iOS-a czy też Symbiana, ale właśnie ta wyjątkowość to może jego atut. Zawiodą się jednak ci, którzy liczą, że Nokia Lumia 900 będzie zaktualizowana na jesień do najbardziej prestiżowej wersji o numerku 8. Lumia 900 będzie zaktualizowana do wersji systemu Windows Phone 7.8. Będzie ona nieco okrojona, natomiast ósemka nie pozwala robić takich rzeczy, jak to miało w przypadku takich rzeczy na tym smartfonie. Osobiście uważam, że jest to najlepszy model w stajni Nokii, zarówno pod względem wizualnym, jak i technicznym.